Witam, dzisiaj zademonstruję Wam, jak skasować komunikat o inspekcji serwisowej w Audi A4 B5. Jest to model po lifcie z 2000 roku. Jak widzimy, mamy tutaj dwa przyciski, prawy i lewy. Według wskazań należy przytrzymać przycisk prawy, włączyć zapłon, a następnie przekręcić przycisk lewy w lewo. Jednakże ten sposób nie działa. Spróbuję z innym sposobem. Przycisk prawy przytrzymuję, włączam zapłon i następnie wciskam przycisk prawy. Lewy, przepraszam. Próbujemy. Więc tak, naciskam przycisk prawy, włączam zapłon, mam komunikat o serwisie i przyciskam przycisk lewy. Serwis, inspekcja in 1500 km, czyli działa. No i ustawiony jest na nowo. Więc teraz tak, przekręcam zapłon, włączam i już nie mam serwisu. Dziękuję, pozdrawiam.